Cześć, mam na imię Marta. Prowadzę śluby humanistyczne w języku polskim, francuskim, angielskim i hiszpańskim. Uwielbiam teatr w każdej postaci. Bardzo lubię wspinaczkę wysokogórską, żeglowanie i oczywiście książki. Uważam, że każdy z nas ma inną definicję szczęścia, dlatego śluby humanistyczne ze względu na swoją wyjątkowość i ze względu na swój indywidualizm są dla mnie absolutnie znakomitym wyborem dla kogoś, kto ceni sobie osobisty wyraz ceremonii. Mam nadzieję, że będę miała okazję prowadzić i Waszą. Hello, my name is Marta and I conduct ceremony in Polish, English, French and Spanish. Bonjour, je conduis la cérémonie en français, en polonais, anglais et en espagnol. Et à bientôt, bien sûr. Hola, conduzco la ceremonia en español, en polaco, en inglés y en francés.